Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Utara.
Tak, byliśmy w Netherze zebrać sobie blazy na płomienne palniki, na blazowe palniki, ale nadal brakuje nam materiałów.
No Utar.
Ruszyliśmy z dużym projektem i dlatego od jakiegoś czasu macie kurka cały czas odcinki, że nic nie budujemy. Bo usiłujemy zrobić jeden wielki projekt, którym będzie nasza super kopalnia.
No.
No, ale brakuje nam materiału. Cilinka, powiedz im, co oczywiście się tobie przydarzyło.
No co mi się przydarzyło? Pomagając Utarowi, żeby zrobił swój super projekt, zbierałam azuryn tutaj za ścianą. No i oczywiście jako wszędobylski człowiek,
Odkryliśmy po prostu, Cilinka odkryła złoża azurynu i stwierdziła, że będzie świetnym bloczkiem kolorowym.
tak? A najlepszy numer jest taki, że oczywiście musiałam odkryć zawsze jakąś jaskinię, jakąś dziurę, do której coś musi gdzieś wyjść i przede wszystkim wpada tam Cilinka. No Utar, jesteśmy tutaj. To jest oświetlone, co widzisz. Wejście jest takie.
<laughs>
I przede wszystkim na początku mamy creepera.
Zajmę się creeperem.
A, ściągnięty.
No.
Patrzę, czy jeszcze coś. Włączam plecaczek, żeby pozbierał.
Mam włączony.
No, to możemy zabierać się za zasoby, jednak nam tu brakuje. Ty patrz, u góry jest żużel. I węgiel brunatny. Będzie dużo węgla. Też potrzebny nam do następnego projektu.
No. No. Dobrze, no to co? Ja już bierzemy żelazo.
Tak, ty masz żelazny kilofek?
Tak, mam.
Wydobądź to, co jest ten... Bo oczywiście Uthar jest dupa i nie zrobił, nie?
Nie, Uthar nie jest dupa i no coś mu się No.
Sklerozę ma. Zaniki pamięci. No. Rany boskie!
Czego ty krzyczysz?
Bo oczywiście Uthar usiłował zrobić Cilince ładne przejście, żeby było przejście i zobacz, w co się wkopał. W co się wrył.
No, jak zawsze w coś.
No idź tam zobacz, idź, idź, idź.
Gdzieś mi zombie piszczy.
No oczywiście, że ci zombie piszczy i zobacz sobie tu tak ładnie.
O. Powiedz, że mamy... O.
Uważaj, bo tam jest creeper. No świetnie. A ja się tu
A ty się dobrze bawisz.
potysiam tutaj się, potysiam się. Wiesz, mam nowe usłyszałem pojęcie. Nazywa się tysianie.
No.
O kurka, a ten jak mnie tyśnie, to kurka zaraz będzie stysiany.
O.
Pytam się, co to znaczy co to są te tysie, nie?
No.
A mi odpowiadają, że tysie to jest taki paluszek między żeberka. Taki tyś, tyś, tyś. No nic, skoro żeśmy odkryli te przejście, to padałoby się tam dostać.
Jestem za tobą.
To... Tak, wiem, oczywiście, specjalnie, specjalnie dla ciebie, Cilinka. Żebyś nie myślała, że Uthar jest samolubem.
No i powiedz mi, że ja nie mam szczęścia zawsze do dziur.
No oczywiście i są piękne zasoby. Zajmij się tym, co jest na żelazo, ja?
Mhm.
Tak więc, drodzy widzowie, wydobywamy.
Odkrywają się tunele.
Cilinka się nie musisz przejmować, ale jest coś ciekawego w nim.
No. No właśnie, tak myślałam.
Ja bym zbadał najpierw górę.
To idziemy na górę.
Zasoby możesz brać, rwać już.
Mhm. No.
Powiedziałem, możesz rwać, nie?
Mhm.
Ja trochę dalej oświetlam, żeby widzieć w razie czego, co mi zachodzi od tyłu. Chociaż tak, masz rację, na mapie też widać, nie?
Mhm.
Tylko oczywiście Utar ma mapę i nie patrzy na mapę.
Cilinka na mapę patrzy i tak to fikuś nie daje, bo... Bo co? Bo Cilinka zawsze patrzy na mapę w ostateczności.
Ochran. O, czekaj, patrzę na niego, czekaj, do czego on jest.
Na razie wydobywam węgiel.
Okej. Bloczek dekoracyjny. Z cegiełkami można go połączyć, ładne cegiełki powstają.
Mhm.
Oczywiście na pile robisz wszystkie możliwe bloczki z niego.
Mhm.
Podobne ten. Tak powiedziałem, z cegiełkami, z piłą. Mamuś!
Co?
To jest ruda złota. Ochran.
O. Czyli żelazny kilo w dłoń.
Nie, kamiennym go wydobędziesz, tylko po prostu ochran przerobisz na złoto.
Dobra.
Już lecę, Cilinka, już lecę.
Potrzebujesz bruk?
Nie. Utar jest dzisiaj przygotowany i to super przygotowany na tą wyprawę.
To ty nie powiesz.
Patrz, co postawił.
Aha.
Tam są urny.
Jeżeli idziesz po lewej stronie, to nie zasłaniaj mi prawej strony.
Dobrze, Cilinka. Ja pamiętaj, że ja jestem w tej chwili też strzelcem. <laughs>
Mhm.
I problem polega na tym, że ja mam trochę gorszą broń od ciebie. To znaczy gorszą w sensie...
Dobrze. W zapasie, jakby coś w zapasie mam działko i w zapasie mam kartofle.
O, boksyt.
Mhm.
Trzeba byłoby zaznaczyć te złoże boksytu.
Już.
Zaznaczę sobie też, bo też będę... Tylko wydobędę te żelazo, nie?
Mhm. Też na szary zaznaczam.
Hmm? No, kurka przebrzydła.
Co ci się zaś zrobiło?
No zobacz!
No świetnie. I wiesz, powiem szczerze, jestem zdziwiona, bo tu bardzo mało mobów jest. A jak jest mało mobów, jest zło.
To znaczy, że jest noc i one wszystkie szaleją na zewnątrz.
No. I tu jest złoto.
Panuję nad Cilinką.
Cilinka nie pobiegła, Cilinka cały czas tu stoi i czeka.
No a Uthar się kurczę zastanawia nad czym w ogóle myśleć.
No. Jestem.
Tu może być żyła.
No.
Wiesz co, Cilinka? Czekaj.
Nie wiem, trzeba się wspiąć.
Uthar zrobi miedzianego kilofa. Dobrze?
Mhm.
Kurka wodna, gdzie te moby?
Nie. Oby nam się nie zdelegalizował coś, co może nam się nie spodobać.
Wiesz co, ale powiem ci, przeraża mnie to. A powiedzieć ci czemu?
No.
No bo ja... No po prostu sobie horrorka napisałem, nie?
Mhm.
No i go czytałem. Zobaczyć, czy on dobrze wyszedł. Będę go chciał publikować.
Pięknie.
No i powiem to po prostu, narobiłem ze strachu i się teraz się sam boję.
Aha.
Słyszałaś? Hip hip hura, nie jesteśmy tu sami.
Słyszę.
Au.
Z góry.
Przepraszam cię, Linka, chyba dostałaś ode mnie bąckę.
Tak, jedno serduszko mi zabrałeś.
No bardzo przepraszam.
Nie ma za co przepraszać. Proszę.
No wiesz, ja już nie ten wiek, ślepy zaczynam się stawać.
No. Zrobiłam podejście.
Tak? A ja właśnie robię je. Czekaj, zaznaczę, że to jest ten... Dzień dobry! O kurde. Włączyć szybko zegarki. Plecaczek uratował mi życie.
No dobrze. Za chwilę uratuję ci coś jeszcze.
Przez zegarki.
No niestety. Nie. Nie.
Ja sobie idę tabletki łyknąć.
Nawet nie wiem, gdzie jest twój nagrobek.
Wiesz, kto mnie załatwił?
Granat.
Granat.
Ale to jest zawsze z tym, że ty podchodzisz i nie patrzysz, co ja.
Walczyłem cały czas z tym creeperem, kurka wodna, wplątałaś się.
I miałeś się wycofać.
Mówię, walczyłem cały czas z tym creeperem, byłem zażarty z walką z creeperem. A Cilinka co zrobiła? A przywalę Utharowi granacik.
Cilinka chciała ci tyle...
Będzie szczęśliwy.
No ostatnio byłeś nieszczęśliwy.
Nagrobek jest w ziemi nad górze. Nad tobą.
Sopelek. Teraz nie mam żadnego doświadczenia. Poczekaj no. Mój creeperowy plecaczek będzie sprawny za 10 minut.
Aha. No to powiem ci tylko jedną rzecz. Zaś mam na mapie, otwiera mi się dziwna konstrukcja. Tak jak patrzę. Coś ciekawego obejrzałeś?
Tak, usuwałem swój zgon.
Aha. Idź.
O kurka Cilinka.
No.
Widzisz tą jaskinię?
Widzę. I tam widzę też pająki.
Bierz zasoby granat. Przygotuj granata!
Mam. Wycofaj się.
Stój, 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 stój. Hej paskudy, hej paskudy!
I co? Dalej jakiś dziędzioł strzela.
Tak. Dostałem go.
Uważaj, bo tam się od nich roi.
Cilinka, granat. Ale nie we mnie.
Nie się.
Trochę dalej by trzeba było.
To nic, dziękujemy za oglądanie. Mówił do was Uthar Drace. Tak, dzisiaj mi się zginęło. Cilinka.
No, zginęło ci się. To jest głupi przypadek. Cilinka nie zlokalizowała jak odległość między tobą a tymi mobami.
No i mnie usmażyła.
No to już któryś raz z rzędu. No tak jak ty mnie zabiłeś tym kartoflanym działkiem. <laughs> To było dobre. No.
No. To nic, dziękujemy za oglądanie.
Cześć wam nasi
Życzymy miłego dnia. Mówił Uthar Drace, a to jest moja mama Cilinka.
oglądacze. Jestem Cilinka, mama Utara. Do zobaczenia.